Siemanko widzowie, a dzisiaj z tego, na poprzednim live'ie odblokowaliśmy Maisie Razy, albo jak ona się chce nazywać.
This arm means harm.
Piu, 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 piu. Ale w tym odcinku już nie będzie tak fajnie. Widzicie, ile tu mam gemów? sto osiemdziesiąt. Tak, a na poprzednim live'ie miałem tylko siedemdziesiąt. Co się stało? Jak i w jaki sposób? To sobie po prostu doładowałam gemy specjalnie dla was. I w dzisiejszym odcinku sobie kupujemy karnet bojowy.
Broil, boil, bake and destroy!
I uwaga, raz, dwa, trzy. Kupujemy. Juhu! O, okej. Odblokujemy sobie takie. Jeszcze nie postać. Te punkty mocy i to wszystko. A kredytów nie, bo zbieramy na Charlesa, żeby nagrać wam odcinek jakiś fajny. Nie, przypadkiem. Mam już za dużo. Mam za dużo też tego. No dobra, to sobie zostawimy, a my lecimy. Dostałam jeszcze kilka poziomów. A, bo to z misji, dobra. To sobie to odebrajmy. Tego nie. I uwaga, Pearl. Let's go, widzowie.
Broil, boil, bake and destroy!
Cookie. No i mamy cookie. Mamy pięknego Cookiego. O, kurczę. Mamy dwie nowe postacie.
Suitably satiated.
Dobra, to przeczytajmy sobie jego opis, bo nie wiem, jak on do końca działa. Wbrew wszelkim przeciwnościom Pearl podbija zatwardziałe serca Belle i Sama, rozbrajając ciepłym usłodnieniem.
Let's turn up the heat and serve some justice!
Zresztą kto może oprzeć się ciasteczkom czekoladowym? O Boże. Opis o mnie.
Dealing out delicious damage.
On ma hypercharge'a.
Greedy girls. So many kids, so few cookies.
Kupmy sobie może... Nie, dobra.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Linka nie zbieramy na razie. I zobaczmy sobie skiny do niego. O!
I'm more than an oven timer.
Możemy sobie odebrać kilka mocy, bo nie mamy mocy. No i monetki sobie po drodze będziemy zbierali i zbierać na tego ulti jego. Okej, gdzie jest jeszcze? Gdzieś tu? O. Jeszcze gdzieś? Jeszcze gdzieś był. Hop, hop. I okej, czyli zebraliśmy wszystko, tak? Tak. W poprzednim sezonie też miałam karnet i to widzicie dobrze. Tu miałam tego zarodnikowego. No i tutaj też mamy ten w tym sezonie. O, mamy jakąś nową ofertę. Zgaduję, że skinka do niego, tak? No, tak. To on, tak? O kurde. Tego się nie spodziewałam. Poproszę o dokładkę klejnotków. Mhm. Oni próbują mnie namówić, ale ja się nie dam, bo nie jestem aż taki głupi. Yy, co jest? Najmniej pucharków. I co gdzie?
Grill to thrill!
Super atak zużyje mniej ciepła po użyciu. Gdy poziom ciepła wynosi na osiemdziesiąt, ponoszone obrażenia spadają o... Mamy tego pizza ramena. No i kliknijmy start. Pierwsza runda naszym ukochanym, pięknym perlem.
A mom on a mission! Delicious destruction!
Mamy
Have a cookie! I've got the recipe for destruction! Yeet! Bacon blast! I'm boiling over!
Wypaliło wszystko. A i musimy zrobić teraz piętnaście rundek, żeby zdobyć dziesięć tysięcy dziesięć dwanaście.
Cooking up some carnage and serving it piping hot!
Tych żetonków. No i wtedy odblokujemy yy, to i to. No i się coś wróci. Czyli będziemy mieli jeszcze... Okej, policzmy. pięćdziesiąt gemów po moich obliczeniach poprzednich, więc jeszcze będziemy... Ten. No i patrzcie, jak się piecze. Ciasteczko. Ile ten sezon ma jeszcze dni? E, dziś, jutro się kończy. Do listopada szóstego chyba. Nie, chyba siódmego. Nie, co z tego. My tutaj gramy perlem i rozwalamy wszystkich.
Greedy guts.
I tu jest jakiś dziwny.
You got ovened.
I tego będę miał skinka. Za osiemdziesiąt dni będzie za błyskotki? Tu się da skiny kupić za błyskotki z karnetu? Ale scam. Where
I'm high.
You're low.
Time to blossom. Weed 'em and reap, darling.
Go fish!
I'm more than an oven time.
Slytherin stew!
Co to jest? Za jaki gigaczat? O, i mamy wszystkie emotki z tego. Tam te plus. Czemu to? A, to znowu, dobra, rozumiem. Dobra, widzowie. Ciasteczko sobie jemy tu. <laughs> O, jeszcze te emotki. I tutaj mamy za ostatni poziom w ogóle dwa tysiące monet. To jest jakiś mega dobre. Cookie? Cookie. Yeah, baby. That's what I like for. Uuu. Zrobimy sobie nim zadymę i może sobie już skończymy ten odcinek, bo nie chcę za długiego odcinka robić i za krótkiego. Może taki dziesięciominutowy i zaraz mi się iPad tylko kościół, więc zostawię telefon i się to pewnie naładuje.
Feeling it delicious. Dish and that.
Delicious. So speedy. Home baker, world shaker.
O Boże.
Mummy is always right.
<laughs>
Braised, dazed, and glazed. Furnace of finger-licking fury.
Boże.
Gluten-free.
Widzieliście to, jak ja im zniszczyłem
Roast, braised, dazed, and glazed. Cooking up some carnage and serving it piping hot. Always so easy. Dish and dash. Time to cook up the news again. Ready to roast the competition. I am one yummy mummy. Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Dobra, widzowie. To ja myślę, że na następnym live'ie zobaczycie mnie grając z Perlem, Maisie. No i z wami, z, ze mną, ze mną będziecie mogli pograć. A to wszystko na ten odcinek, więc do zobaczenia do następnych, panowie, papatki. No i zasubskrybujcie, please. I dajcie like, please.